Dzień dobry, witam serdecznie. Trzeci odcinek moich zmagań mauzerowych. Mauzer, czyli zbiornik 1000 litrów na deszczówkę, na różne płyny. Ja wykorzystam jako wannę do morsowania, do moich lodowych kąpieli w ogrodzie. W poprzednim odcinku zajęliśmy się deskami. Deska egzotyczna, gujański tek, bardzo mocny, twardy, odpowiednie narzędzia, odpowiednie wkręty. Wszystko po to, żeby to nam długo posłużyło i żeby ładne było. W dzisiejszym odcinku zabieramy się za stelaż. Przy takiej zabudowie jak ta, co nie jest oczywiście fizyką kwantową, najważniejsze jest myślenie, czaszkowanie, wymyślanie na bieżąco, co może pójść nie tak, kiedy wykonamy ruch, a go nie przemyślimy. Szanuję swoje zdrowie, wy też to róbcie, więc kiedy macie coś drobnego, tak jak ja na przykład teraz, do docięcia, wycięcia jakiegoś okienka, no można się bawić młotkiem, dłutem, ale nie w przypadku tego drewna, bo jest bardzo twarde, więc muszę wrócić do garażu, by tam zrobić mały szachermacher. No i jesteśmy ponownie w ogrodzie. Wróć! Zaczyna padać, uciekamy. Nie byłbym sobą, gdybym sobie troszeczkę nie utrudnił i wymyślił sposób na to, by połączyć poziome i pionowe elementy stelaża. I to właśnie jest mój patent na to, by deska pozioma mogła znaleźć się na swoim miejscu.
Sami widzicie, że zabudowa takiego zbiornika prosta jest jak budowa cepa. Dla mnie najważniejsze, by dobrze to wymyślić od samego początku. Dwa, zastanowić się, jaki poziom estetyki nam odpowiada, bo chociaż to robota ogrodowa, to jednak poziom i pion powinna trzymać. Patenty? Tutaj nie ma jakichś prawideł, szczególnie takich dotkliwych, które mogłyby się cieniem położyć na waszą pracę. Bawcie się tym, róbcie, dłubcie po swojemu, przysyłajcie mi zdjęcia, jak to u was wygląda. A ja co? No kończę dzisiaj, idę sobie zrobić kawę. Widzimy się w kolejnym odcinku, w którym przystąpimy. No co, pora kończyć chyba. Jutro też jest dzień. No i w kolejnym odcinku zobaczycie, jak będą deski osadzane. Trzymajcie się. Czołem. No i poszło. Czas na kawę.